Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Cieszę się, że tak wiele osób chce posłuchać o świecie na wynajem, czyli o tej rzeczywistości, w której jesteśmy, gdzie coraz więcej rzeczy, z których korzystamy, nie jest nasza. I dla wielu osób to jest coś przerażającego, to jest coś, czego się boimy. To jest zapowiedź realizacji hasła nie będziesz miał niczego i będziesz szczęśliwy. Dla niektórych osób jest to zapowiedź pięknego świata, takiego, gdzie nie musimy się niczym martwić, wszystko będzie nam dostarczone dronem. I taki był wydźwięk tego na Światowym Forum Ekonomicznym. Te słowa są przypisane Klausowi Schwabowi, natomiast to, to było w jakiejś reklamówce, że właśnie po co coś kupować, skoro może być to udostępnione przy pomocy drona. Więc dla części osób taki świat to będzie świat, tak jak reklamuje Apple swoją rozszerzoną rzeczywistość, wspaniały, cudowny, nie muszę kupować dużego telewizora, on mi się wyświetli w dowolnej rozdzielczości. Lecę w samolocie, nie muszę widzieć tej małej, wąskiej kabiny, tylko jestem nad jeziorem, jestem szczęśliwy. A dla wielu osób to jest zapowiedź takiego świata, gdzie będziemy pozbawieni jakiejkolwiek podmiotowości, sprawczości i nie będziemy szczęśliwi. Znaczy będzie nam się wmawiało, że jesteśmy. Przy pomocy chociażby gogli będzie nam się przekazywało, że coś mamy. Natomiast to jest chyba taki byt, którego nikomu bym nie życzył. Jak jest naprawdę? Ja nie wiem, więc postanowiłem zapytać sztucznej inteligencji. Poprosiłem, żeby mi wygenerowała obrazy, jak wyglądałby świat bez własności prywatnej. I jak widzą Państwo, raczej tu jest entuzjazm. Wszyscy, prawda, dzielą się żywnością, podróżują yy, komunikacją zbiorową, jest w ogóle wspaniale. Oczywiście wiecie, że jak się rozmawia ze sztuczną inteligencją, czasem ją trzeba dopytać. Ja się pytam, czy nie widzi jednak jakichś mankamentów, jakichś zagrożeń z tym związanych. I powiedziała, oczywiście tak, widzę, ludzie będą zdemotywowani, świat będzie wyglądał tak. Albo tak. I ten rysunek już moim zdaniem może nam wiele wyjaśnić, bo jeżeli według sztucznej inteligencji tak ma wyglądać świat bez własności prywatnej, to oni się skupiają na tym pierwszym planie. Ale zauważcie, że na drugim jest normalny świat, takie trochę osiedle Avia w Krakowie, każde osiedle w Krakowie. Normalne, jednak z prywatnymi mieszkaniami. I to może sugerować, że świat na wynajem nigdy nie będzie w całości, że to nie jest tak, że własność prywatna nam zniknie, tylko ona będzie skoncentrowana w innych rękach. I wydaje mi się, że zupełnie nieświadomie, no bo jak to sztuczna inteligencja robi, a coś takiego uchwyciło na tym obrazie. Ja o tym temacie staram się mówić już od dawna. Jakiś czas temu udzieliłem wywiadu Grzegorzowi Sroczyńskiemu i to był wywiad, który spowodował ogromne zamieszanie, to znaczy wielkie zainteresowanie. Zobaczcie, masa komentarzy. I żeby było jasne, ja się starałem tam mówić o liczbach. Nie starałem się mówić, że chcę kogoś wywłaszczyć, że to jest dobre, złe. Mówiłem, co wyszło w moich badaniach. Natomiast reakcje, można powiedzieć, że były entuzjastyczne, jak zobaczymy na komentarze.
Co oznacza, że teraz muszę być bardzo ostrożny w prezentowaniu Państwu moich wyników badań, bo bardzo łatwo być źle zrozumianym, ale na wszelki wypadek zastrzegam, ja nie chcę nikogo wydziedziczać, mówię o gotowości konsumentów, którą badałem, do tego, żeby zrezygnować z posiadania pewnych rodzajów rzeczy. I zastanawialiśmy się, projektując to badanie, co wpływa na to, że pewni ludzie są bardziej skłonni rezygnować z posiadania czegoś na własność, a pewni ludzie raczej są bardziej sceptycznie do tego nastawieni. I co nam wyszło? Wyszło nam, że jedyna istotna charakterystyka to jest wiek. Ludzie młodsi chętniej nie będą wchodzili we własność, tylko będą sobie coś wypożyczali, subskrybowali, korzystali z opcji na minuty i tak dalej. Tym samym zadaliśmy kłam takim twierdzeniom, które głoszą, że tak naprawdę to może chodzić o miejsce zamieszkania, no bo w miastach łatwiej o taką infrastrukturę. To może chodzić o dochód, że to, że ludzie korzystają z samochodów na minuty, nie znaczy, że oni chcą to robić, tylko ich nie stać na kupno własnego, a stać ich na okazjonalne używanie samochodu na minuty. Nic takiego nie wyszło w moich badaniach. Moje badania jednoznacznie pokazały, rzeczywiście różnicuje nas wiek. Te dwie najmłodsze grupy wiekowe, czyli od osiemnastu do trzydziestu czterech lat, generalnie są dość pozytywnie nastawieni do tego, żeby z wielu rzeczy zrezygnować. Badałem też taką kwestię, czy wcześniejsze doświadczenia z dostępem na żądanie, czyli tam, gdzie już zostało zamienione prawo własności na dostęp, zmieniają naszą gotowość do porzucania kolejnych rzeczy, do tego, żeby je wynajmować. I chodziło o streaming wideo, streaming muzyki, o wypożyczanie rowerów, samochodów. Lekki, słaby efekt był w wypożyczaniu rowerów. Natomiast nic mocnego. Generalnie wcześniejsze doświadczenia nie zmieniają tutaj naszej rzeczywistości. No i jak to wygląda? Zapytałem y, tysiąc osób, mieszkańców w Polsce, reprezentatywnie dobrana grupa, czy gdyby w twojej miejscowości istniała możliwość dogodnego wypożyczenia tych sześciu rzeczy, to wolałbyś wypożyczać czy mieć na własność? Byłbyś skłonny zrezygnować z posiadania tego na własność i zadowolić się tym, że szybko, dogodnie będziesz miał do tego dostęp. Chodzi oczywiście o samochody, rowery, zabawki takie droższe dla dzieci, narzędzia typu piła, wiertarka, wkrętarka, ubrania eleganckie, te, których nie potrzebujemy na co dzień. To nie jest tak, jak złośliwi mówią, że bieliznę będziemy teraz uspołeczniać. Chodzi o coś, co raz w roku na przykład używamy. Sprzęt sportowy też, który czasami tylko na urlopie się nam przydaje. I jak wyglądały odpowiedzi respondentów? Generalnie ja interpretuję te wyniki jako dość wysoką gotowość ludzi do tego, żeby rezygnować z własności niektórych kategorii rzeczy. Najłatwiej oczywiście było ze sprzętem sportowym, z narzędziami, trochę trudniej z innymi kategoriami, natomiast ja, powiadam, interpretuję to jako dość dużą gotowość konsumentów do tego, żeby wynajmować, a nie żeby posiadać na własność. Ale zaraz wyjaśnię te, ten pstrokaty rysunek, bo na razie on jeszcze może być nieczytelny.
Zapytałem też respondentów o taką rzecz. Skoro państwo pewnych rzeczy dostarcza, albo ułatwia kupować, albo udostępnia na innych zasadach, to co byś popierał? Czy popierasz to, że państwo powinno na przykład kupować uczniom podręczniki, czy powinno im wypożyczać te podręczniki i po skończonym roku mają je oddać i mają być dla kolejnego rocznika? Czy państwo na przykład pewne zabawki edukacyjne powinno kupować dzieciom, czy może tylko na przykład wypożyczać za pośrednictwem bibliotek chociażby? Czy powinno państwo wspierać nas w kupowaniu mieszkań, czy wspierać tych, którzy wynajmują mieszkania? Czy kupować samochody, czy wspierać te systemy carsharingu, które mamy? Czy kupować sprzęt do nauki zdalnej? Te badania były robione tuż po pandemii, więc to pytanie musiało się tam znaleźć. Czy wypożyczać? I tutaj wychodzi nam, że oczywiście generalnie większość ludzi łatwiej akceptuje wypożyczenie czegoś, czyli nie chcemy, żeby państwo dawało, co najwyżej, żeby państwo udostępniało. Natomiast są dwie kategorie rzeczy, które są odrębne, gdzie traktujemy je w zupełnie wyjątkowy sposób i to było widać w bardzo wielu wątkach mojego badania. Samochody i mieszkania. O ile jesteśmy gotowi, żeby właśnie wynajmować te rzeczy tańsze, bardziej, nazwijmy to codzienne, obrotowe, to w przypadku tych dwóch kategorii rzeczy stoimy na stanowisku, powinniśmy mieć to na własność. I nawet w naszym dość liberalnie nastawionym społeczeństwie wyszło tutaj tak, że państwo nie ma wspierać wynajmujących, tylko ma pomagać ludziom w kupnie mieszkania dla siebie, na własność. Podobnie jest z samochodami. I to oczywiście można bardzo różnie interpretować, natomiast chyba taka najbardziej oczywista interpretacja jest tutaj słuszna, to znaczy, jeżeli powiemy, że to są dobra najdroższe, takie, które pozwalają budować nasz majątek, które przynajmniej w przypadku mieszkań mogą być przekazane w spadku, które w razie jakichś zawirowań, że na przykład dostawca usługi zmieni warunki, a to uczyni nas bezpiecznym. Mam gdzie mieszkać, mam gdzie dojechać w jakiejś skrajnej sytuacji. Jeżeli tego dnia nie będę mieć wiertarki albo nie ubiorę garnituru, który mam w subskrypcji, nic wielkiego się nie stanie. Więc z tą gotowością jest to ważne zastrzeżenie, że w przypadku tych kilku dóbr, które budują nasz status, tam nawet, jak mówię, w liberalnie nastawionym społeczeństwie raczej chcielibyśmy, żeby państwo wspierało nas w kupnie, a nie w udostępnianiu. Natomiast chciałbym też zwrócić uwagę na jedną rzecz, że my powoli jesteśmy oswajani z tym, że coraz gorzej wygląda nasza własność, że jest ona coraz słabsza, coraz rzadsza. Kiedy kupujemy książkę i wybieramy czy wersję papierową, czy e-booka, to większość ludzi uważa, że jedyna różnica polega na tym, czy ta książka jest wydrukowana, czy jest w czytniku. Ale jestem właścicielem książki. Nic bardziej mylnego. Celowo wybrałem tę na okładkę, na ilustrację, ponieważ Amazon w pewnym momencie zrobił bardzo ciekawą rzecz. Ludzie sobie kupowali książkę rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, mieli ją na swoich Kindlach i w pewnym momencie budzą się rano i jej nie ma tam.
Wchodzą, szukają jakichś wyjaśnień. Okazuje się, że Amazon coś zaniedbał z licencjami i zdalnie skasował książkę na naszych czytnikach, mimo że ludzie nie złamali żadnego regulaminu. I dopiero wtedy ludzie sobie uświadomili, że ja nie kupuję e-booka, ja kupuję licencję dostępu do treści i to bardzo wąską. Znaczy taką, że Amazon mógł to zrobić zupełnie legalnie, żeby to było jasne. My kupując, w cudzysłowie, tego e-booka, zgodziliśmy się na to, że Amazon w dowolnej chwili może nam to skasować, zablokować dostęp, oczywiście pieniądze zwrócą. Więc my w taki niepostrzeżony sposób nagle stajemy się już tylko użytkownikami, a nie jesteśmy właścicielami. Czyli w tym przypadku różnica nie polega tylko i wyłącznie na tym, to jest papierowe, to jest elektroniczne, tylko w przypadku książki rzeczywiście jestem właścicielem tego egzemplarza. Oczywiście jest prawo autorskie, nie mogę z nim zrobić co chcę, ale mogę to na przykład odsprzedać. Natomiast w przypadku e-booka takie ograniczenia są, że trudno nazywać to własnością. Najbardziej donośny przykład to przykład muzyki, gdzie na nośnikach już raczej się jej nie poznaje. Znaczy chyba, że to są winyle i ktoś jest kolekcjonerem. Dziś mamy Spotify i też pytałem w badaniach, czy osoby, które korzystają ze Spotify i podobnych serwisów, nie boją się tego, że przez dziesięć lat będą płacić ten abonament. Korzystny, nie ukrywajmy. Wydadzą na to setki, tysiące złotych, a w pewnym momencie Spotify się zwinie i zostają z niczym. Tak? Czyli to nie jest tak, że sobie zbudowali jakąś swoją kolekcję muzyki, z którą mogą dalej być. Nie jesteśmy właścicielami, to nie jest żaden problem. Akurat tutaj chyba to najbardziej gładko nam wchodzi. Uważamy, że muzykom i tak będzie tak bardzo zależało na tym, żeby dotrzeć do nas, że jak się Spotify zwinie, to dostaniemy inną ofertę. Ale to odchodzenie od mocnej własności, takiej w klasycznym rozumieniu, że jestem właścicielem i decyduję, co się dzieje z moją rzeczą, dotyczy też bardzo wielu innych aspektów naszego życia. Na przykład mam mieszkanie, które wynajmuję i mam nierzetelnych najemców. I w wielu sytuacjach ja nie mogę dysponować moim mieszkaniem, nie jestem w stanie ich eksmitować. Ja nie chcę teraz zaczynać dyskusji kolejnej, czy to jest słuszna regulacja, czy niesłuszna, tylko mówię o tym, że to nie jest już taka własność, o jakiej myślimy, słysząc święte prawo własności. Nie. Co z tego, że mam samochód, skoro za chwilę do Krakowa nie wjadę, bo to jest dwudziestoletni diesel. Wprowadzona zostanie strefa czystego transportu. No więc jak to się ma z moją własnością? Mam pełną własność samochodu, no ale jego użyteczność znacząco spada. I te zmiany widać także w modelach biznesowych wielu firm. To znaczy są przedsiębiorstwa, które rosną bardzo szybko. Na przykład Airbnb jest więcej warte niż sieć hoteli Hilton, mająca masę nieruchomości. Pomimo tego, że praktycznie nie posiadają niczego na własność. Mają algorytm, który kontrolują, mają pojedyncze nieruchomości, czy pojedyncze przedmioty, które służą im do wykonywania tej działalności. Natomiast zasadniczo własność zaczyna być traktowana jako obciążenie. Bo my dość mocno ostatnio akcentowaliśmy coś takiego. Własność to nie tylko prawo, ale to także zobowiązanie. I chcieliśmy przez to uzyskać jakąś sprawiedliwość społeczną, Dojść do tego, że własność powinna jednak brać pod uwagę interesy także chociażby środowiska, otoczenia. Natomiast doprowadziliśmy do tego, że nie osłabiliśmy pozycję silnych właścicieli, tych firm, które kontrolują dużą część rynku, tylko oni powiedzieli, aha, skoro własność to jest tyle problemów, tyle, nie wiem, podatków od nieruchomości, tyle obostrzeń krajobrazowych, środowiskowych, to my tego nie potrzebujemy. I Booking nie potrzebuje mieć hoteli, żeby zarabiać więcej niż najlepsza sieć hotelarska. I nawet te największe nie są w stanie wyjść poza ten ekosystem. Airbnb, Uber nie potrzebuje samochodów, Amazon do pewnego momentu nie potrzebował magazynów. Teraz oczywiście rozwija ten biznes, bo tam efekt skali się zgadza. Natomiast zmienianie własności w stronę takiej zobowiązaniowej, że własność to także pewna powinność, doprowadziło do tego, że nie mamy bardziej sprawiedliwego świata, tylko doprowadziło do tego, że ta własność jest wypychana do słabszych podmiotów. Bo te duże podmioty, które mają kontrolę nad kluczowym w tym momencie algorytmie, mogą sobie pozwolić spokojnie bez tego. Jeżeli ktoś z Państwa jest zainteresowany tym tematem, to ja napisałem całą książkę na ten temat i z racji tego, że mówię o tym, że własność już niezbyt dobrze działa, to uprzejmie informuję, że wersja elektroniczna tej książki jest dostępna za darmo. W otwartym dostępie pod tym adresem mogą ją Państwo pobrać, przejrzeć. Jest też raport, który przygotowałem dla Centrum Polityk Publicznych Uniwersytetu Ekonomicznego. Tam są czyste dane, takie, jeżeli ktoś chce po prostu zobaczyć, raportowo ujęte. A jeżeli ktoś chce zobaczyć moją interpretację szerszą tych zjawisk, to właśnie w tej książce, która, jak mówię, w wersji jest elektronicznej dostępna za darmo. Zatem, proszę Państwa, podsumowując, czy mamy świat bez własności? Coraz bardziej tak i coraz bardziej niepostrzeżenie nam się to dzieje. Wiele samochodów, które użytkujemy, jest w leasingu, czyli one nie są nasze, a my się zachowujemy jak właściciele. I wiele takich rzeczy dzieje się trochę za naszymi plecami i my w pewnym momencie, nawet bez naszej świadomej decyzji, obudzimy się w świecie, który jest na wynajem. I pytanie, czy my powinniśmy się teraz skupić tylko na tym, żeby zabezpieczyć nasze najbardziej elementarne interesy, czyli mieszkania, samochody, coś, co nam daje jakieś poczucie wolności, zabezpieczenia tego podstawowego, a inne rzeczy możemy zaryzykować. Dobrze, nie będę mieć dostępnego garnituru, przeżyję. Moje dziecko nie dostanie jakiejś zabawki, przeżyję. Natomiast te podstawowe dobra powinniśmy kontrolować. Czy może to będzie niemożliwe? No bo wiemy, że ograniczenia chociażby przestrzeni w mieście doprowadzają do tego, że prywatne samochody są coraz częściej postrzegane jako problem, tak? I te współdzielone nie miałyby tego problemu. One zdjęłyby z nas też wiele obowiązków, które są związane z bezpieczeństwem, z przeglądami. Więc e, wydaje mi się, że część tych procesów wydarzy się poza naszymi plecami i my małymi krokami będziemy musieli się do nich zaadaptować. Natomiast e, parę kluczowych decyzji będziemy mogli podjąć. I ja, tak jak zdeklarowałem na początku, nie chcę tutaj teraz wyjść jako kaznodzieja i powiedzieć, brońmy własności za wszelką cenę, bo to jest jedyna droga do naszej podmiotowości. Ani nie chcę powiedzieć, po co wam własność, będziecie szczęśliwi, są drony, będą wam wszystko dostarczać. Mówię o wynikach badań, mówię, jakie są perspektywy, a po głębszą analizę odsyłam do książki. Dziękuję bardzo.